No siema, z tej strony Pitek, a to jest kolejny odcinek Zacznijmy w Castle Clash. I jak widać znowu mam w cholerę gemów, no i znowu mam karty do otrzymywania legendarnych bohaterów. Ale jakich legendarnych, to oczywiście już wszyscy wiedzą, tak więc się zastanawiam, czy po prostu nie sprzedać od razu tej karty, może będzie warto. No nie, jednak nie. Zawsze jest szansa. Nikła, ale jest. Więc co, nie będę już nawet przedłużał. To już konto służy bardziej do takich większych celów, typu losowanie za większą ilość gemów i tak dalej. Ponieważ poradniki już są bardziej na innych seriach. Więc w sumie myślałem, że się zapytają. No nieważne. Więc co, potrójne, potrójne. Ym, to nie było dobre. I czemu tyle cyklopów? No... Kuźwa. Dobra, jeszcze raz. I mam tutaj... Wyczuwam drgania w przestrzeni, że będzie to Vlad Dracula. Mówię wam. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Hehe. Śmieszne, kurwa. Ym, ale będzie to Vlad, mówię wam. Gdzie są te moje karty? Tu są. Wypieprzaj. Wypieprzaj. No tak jak mówiłem, odcinki na tym koncie może będą się pojawiać troszeczkę rzadziej niż się pojawiały do tej pory. Ponieważ chcę nagrywać, kiedy będzie się coś tutaj działo. Cokolwiek godnego uwagi, a nie co odcinek jakieś kurcze. A dzisiaj robimy H B M, a dzisiaj robimy Dungeony, a dzisiaj pieprzymy się na Lost Battlefield i tak dalej. No trochę niezbyt, nie? Tak więc jakiś wi... To jest, to jest lepszy net od Vlada. To jest najlepszy bohater w grze, uwierzcie mi. Nie no, nie wierzcie mi, żartowałem. E, tak jak w nawiasie mówiąc. E, dobra, jajka jakieś są? Są oczywiście do odbioru. Tego eventu nie wiem, z tym... Z tą Demon Gorgon nie ma, nie było i w sumie nie wiem, czy będzie. To jest dobre pytanie. Ale mam jeszcze dwie karty, z których dostaniemy oczywiście tego Vlada, ale nie wiem nawet, czy można. Wiem, że można na przykład jakieś Warlocki, Orcsbane'y i tak dalej. W sumie Orcsbane jest spoko. Orcsbane'a bym przygarnął. No właśnie, cztery czempiony. What the fuck? Nie czempiony, to są czempiony, jasne. Yy, Cyclopsy. Też tacy. Dobra, najpierw otwórzmy tą słabszą, czyli Special Hero Card. Znaczy, lepsze rzeczy dropią z po prostu Legendary, no ale niech będzie i to. Tak więc use i oczywiście będzie to Ninja. Patrzcie. O, Paladyn, jej! To nawet lepiej niż Ninja. Okej, więc teraz Legendary Hero Card. No i zużyjmy ją do celów raczej złych. No. Succubus, jej! Kurna, wcale tego nie miałem w ilości w chuj. Więc no, przydało się to niesamowicie. Dobra, użyjmy tego, nie użyjemy tego. Mm, czy mam czasami jakieś...
O, słuchajcie. Jeśli się postaram, to nawet drugą otworzymy. Ale nie wiem, czy chcę, bo na razie mi to nie wychodzi. Na razie jedyne co dobre dostałem z tej karty to był Pumpkin Duke. I to w tym takim niby krótkim odcinku. Dobra. Mm, czy to nam się... No na pewno nam się zda. Bo... O, o, kuźwa mać! O kurna, o ja pierdzielę, to jest zajebiste. Z wielką chęcią dałbym to Skull Knightowi, ale ma on Corroda czwórkę, więc no nie za bardzo chcę. Komu by dać tego Life Draina? Słuchajcie, najbardziej myślę teraz nad Duke'iem, chociaż Warlock, Warlock nie potrzebuje Life Draina, sorry, ale on atakuje z takiego zasięgu, że raczej nie dostaje niemal nigdy fokusa. Więc to średnio. Ta maskatera to jest w miarę okej. Okay. Ten się sam healuje. Tu raczej nie ma nikogo takiego. Santa, Santa nawet nie mówię. Nie przechodzi mi to przez myśl nawet. Więc prawdopodobnie Pumpkin Duke, jednak utrzymywanie jego przy życiu to jest priorytet. Tym bardziej, że ma, mam to swoje Tenacity, które jest, no nie oszukujmy się, słabe. Więc no okej. Replace. Dziękuję. I czterdzieści dziewięć tysięcy majta. Chyba znowu, bo już raz miałem, ale nie wiem. I w końcu mamy te dwa miliony golda wymęczone, bo wam mówiłem, że będziemy robili jakiegoś bohatera na gwiazdkę dziewiątą. Ale na razie mam tyle do upgrade'u, bo dropło mi to, to i to. Więc no tak trochę nie ma kiedy. <laughs> Hehehe. Dobra, więc przy okazji H B M nie będę się dzisiaj tym zajmował, tym to się mogę zajmować na tej mojej serii co do joty czy coś. No chyba, że będę gotowy na to, które tam jest N czy O? O chyba. I będę przekonany o tym, to może dopiero wtedy. Ale na razie to tak trochę nie za bardzo. Yy, Celestyna nie mogę ulepszyć niestety. Też nie patrzyłem, czasami patrzyłem chyba. Albo nie. Cholera wie. Yy, przy okazji tak, mamy Impstera, to na pewno. Znaczy w ogóle mam ten event Castle Crisis. Więc czemuż by sobie tutaj nie podziałać? O, narąbało. Mm, to jest to oczywiście niezbyt trudne. Kolejne, co my tu mamy? O, super, że mnożnik na takim poziomie, zajebiście. Mm, właśnie, ciągle nie wiem. trzydzieści siedem chyba było, nie? Maksymalnie. Tak więc nie. Dokładnie. Dobra, następny będzie... No, no, kuźwa, narąbało sobie punktami, nie powiem. Jeszcze raz. Triton, to jest to. Następne. O, super, że mnożnik. No, jakiś większy procent, no ale i tak, na początku to trochę niefajnie. E, buildings, coś tam, coś tam, coś tam. Mm, są. Właśnie. E, totemy można tam bodajże od Town Hall dwudziesty drugi później upgrade'ować. W sumie to z magią chyba też. Nawet nie tylko. Ale są.
To jest Calma City bodajże? Czy nie, Silence to jest efekt. Czyli to jest Calma City. Dobra. Teraz trzydzieści tysięcy, trochę więcej, ale wciąż niedużo niestety. Yy, Amber Army. Czy chcemy to robić? Jakąś jedną próbę można, czemuż by nie. Czy ustawienie mam dobre? Zdecydowanie nie mam dobrego ustawienia. Yy, przede wszystkim Thunder God Von. Zastąpimy go Skull Knightem. Przede wszystkim Immortep. Ty też się średnio przydasz. Znaczy lubię cię, ale no, średnio się przydasz. Santa. Mm, czy tutaj chcę coś bardzo kombinować? No. Wiecie co? Te towery by się przydało jednak trochę bliżej ustawić. Z tego powodu, że moi bohaterowie nie mają takiego zasięgu, aby ściągać wrogów, które, którzy będą akurat tam. Więc no tak to wygląda. Chyba że chociaż może tak Lady Leo? Niestety. Chyba że ustawię ją tak i druida tak. A wy będziecie stali tak. Super. O, tak? Nie. Tak. I, i tak. I w ogóle... I, i tak. I... I co jeszcze? I tak. <laughs> No nieważne. Okej, to jest w zasadzie... I tak tam się nie uda, bo... Bo nie, bo ja mam do tego pecha, no ale co tam. O, no i super, teraz czekamy dziesięć sekund na następną falę. O, dziesięć sekund mojego życia zmarnowane i waszego też. Znaczy nie, marnowanie waszego życia to jest po prostu oglądanie moich filmów według mnie. No ale dobra, no jak chcecie. Tak więc, no, raczej resp w sumie dobry, ale nie dobry, bo znowu trzeba będzie czekać. Może Santa się naładuje, ale nie zużyje skilla, co? Powiedzcie mi to. Obiecajcie, obiecajcie, kuźwa. No musiałeś, no musiałeś, wiem. Kolejna fala. Z tyłu. Oj, gorzej jak się Atlantic odpali. Oj, to będzie niefajne. To będzie złe, to będzie bardzo złe. Nie odpalił się. No i git. Kolejne cztery. No, pokażcie się. Ho, ho, ho. To się naczekamy teraz. Szkoda, że nie mam tych Magic Towerów. Mógłby się bardziej przydać. A w każdym razie, że nie mam tej wieży ulepszonej. No trudno. No ten Minotaur z Revitalize boli. I to bardzo. I ten resp jeszcze bardziej boli. A jeśli Lady Leo coś poradzi na tego Minotaura, to się będzie, będę cieszył. O, właśnie. Dziękuję. Także fokus na demona. Co tu innego robić? Dobra, to jest gdzieś z tyłu. W sumie spoko. Znowu, jeśli Lady Leo zadziała, niech będzie. Ładnie, pięknie, idealnie. Szkoda tylko, że nie zabiłaś. A mogłaś. No, Santa naprawi? Santa jeszcze bardziej spierdzieli. Jak zawsze. O nie! O nie! Zgadłem. Umrzemy. Super. Widzicie, miałem rację.
Jak zwykle. Dobra, no. Już, koniec. Super. sześć milionów. Trochę mało. No ale cóż zrobicie, jak nic nie zrobicie? No, no nic nie zrobicie, nie? Okej, czy coś tutaj jest konkretnego? A właśnie. Yy, trochę tutaj pozbierałem tych nagród, bo myślałem, że wbiję dwa tysiące i zrobię tego eventa, no ale niestety nie było tego eventa, także nie miałem co robić. A wylosować chciałem, bo się samo prosiło. Przy okazji, jak widzicie, Santa jest na poziomie sto czterdziestym szóstym. Inscription, co prawda jeszcze trochę niskie, jest sześćdziesiąty trzeci poziom, ale zawsze coś. Tak więc myślę, że... Właśnie, Lost Battlefield to się zawsze przyda. Te nagrody zawsze są całkiem spoko, więc no niech będzie. Santa, jest Santa. Także dobra. Dobra, już się bałem, że ten Aries jest z Revitalize piątką, bo kurczę, ludzie zawsze takie coś mają, a ja nie wiem skąd to, skąd to ogarnąć i w jaki sposób. Szczerze, na w całym moim kuźwa życiu miałem może ze trzy Revitalize piątki. I to i, jeśli chodzi o jedno, to mi się po prostu Atlanticor z takim czymś urodził, urodził na mainie i w sumie koksi. No ale no, no, no kuźwa, no. A reszta to było na smurfach i to takich, co praktycznie nie gram. Ale jednak. Okej. Mm. Czy ty będziesz mocny ktoś? Chyba nie. Ale się zobaczy. W ogóle tak patrzę, że Harpy Queen ma gema na czole. To powinna być na nią większa szansa, bo ono lubi gemy, także za gemy idealnie, no ale niestety. No jest to na pewno bardzo wymagający przeciwnik. Bynajmniej taki, na takiego się zapowiada. O, to jest jeszcze gorsza fala. I w sumie, po co ten sterowiec na Lost Battlefield? Nie wiem, ale chyba też mój bohater ktoś tam ma. Ale to jest, to jest takie what the fuck. Gdyby on atakował jeszcze wrogich herosów, to spoko, bo to zadaje sporo obrażenia, ale nie atakuje on. Nie wiem, na arenie jeszcze ma jakiś sens, nie? Bo ten kryształ, no ale... Lost Battlefield? Tu przegramy, mówię wam. Tu jest Vlad. A ja Vlada nie mam, hehe. O, proszę bardzo. Podwójne kłopoty, <laughs> hehehe, bo double trouble. No niestety. O kuźwa, co to jebło? A właśnie, bo ten ma tego skilla swojego obszarowego bodajże. Coś typu Death Knight, ale dookoła siebie, a nie przed sobą. Tak właśnie. Oj, Phantom King, to będzie bolało. To będzie bolało. Albo nie. Albo tak, albo nie wiem. Będzie bolało. Dobra, wszystko jasne. Widzicie, mówiłem, że przegramy. Że ze mnie taki jasnowidz, he, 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 nie. Okej, Thunder God, sto dziesiąty poziom, czy sto dziesiąty poziom tego czegoś. Nie wiem, jak to nazwać, bo to fame'em się nie, nie da nazwać, niestety. Także no ten Spirit Mage nie wygląda zbyt przyjemnie, no ale jednak jeśli szybko umrze, a jest taka szansa, to powinniśmy to mieć. Dokładnie. W ogóle ten mój pierwszy team jest jakiś mocny w porównaniu do innych. Powinienem trochę zbalansować to wszystko. No ale cóż. Oj, Vlad po ewolucji. Oj, niedobrze. Oj, przegraliśmy. Oj, jaka szkoda.
To było takie nieprzewidywalne. Naprawdę. Dobra, co my tu mamy? Znaczy, mamy na pewno... A nie, to jest mój mocniejszy team. W sumie to czemu ja miałem ten słabszy na środku? Nie wiem, ale dobrze. W każdym razie mamy szansę. Tak jest. Ale ten Skull Knight trochę, trochę tam robi, więc no... Ładnie, jest git. Okej, Cupid. Czy ty będziesz Cupid z kimś po ewolucji w teamie? Niestety nie. Znaczy niestety dla ciebie, dobrze dla mnie. Więc super. Znaczy to pierwsza fala. Pierwsza czasami może być słabsza, nie? Także poczekajmy. Bo czasami pierwsza to są tacy bohaterowie elitarni, a druga to już są kurczę po ewolucji. No i znowu kurczę Alice, Alice tak. Alice z Revitalize czwórką. Zajebiście. Znaczy wiem, że to jest mój tip do bicia, no ale jednak to kurna, no. Ile można? Ja rozumiem, że u siebie na mainie mam tą Valentine z Revitalize czwórką, która zdejmuje od razu tego skilla Ariesa, no ale tutaj nie mam, no niestety. Okej. To było takie w miarę proste. Tak więc jej! dwieście pięćdziesiąt sześć. To jest taka wielokrotność dwójki jak któraś, nie? Nieważne. Okej, czy Lost Battlefield to jest dobry pomysł? Nie, to nie jest Lost Battlefield, to jest Lost... Kuźwa, Hero Trials, a nie Lost. Nie jest to dobry pomysł, bo to jest kuźwa nudne, po prostu. Nie wiem, nie lubię tego trybu, podobnie jak Guild Wars. Szczerze, nie lubię Guild Wars. Takie podbijanie typów po prostu bez magii i tak dalej. Jeszcze nierzadko na przymusie, bo wiadomo, że trzeba to zrobić, wypada. No więc no jednak, no takie, nie wiem. No dobra, kim ty jesteś? O nie, ty masz Skull Knighta. Który przeżyje. No chyba, że Celestine pozwoli mi coś osiągnąć, ale nie spodziewałbym się. Właśnie. O kuźwa, to nie jest fajne. To jest złe. Może team trochę zmodyfikuję, tylko nie jestem pewien na jaki. Nie wiem, Immo. Za kogo ty możesz przejść? Możesz przejść na przykład za Warlocka. Jeszcze to jest dobry pomysł? Pewnie nie, ale się okaże. A, bo ty masz tego kuźwa. Yy, nie Trentaur, tylko... Kurwa, pamiętałem wczoraj. Mm, Revenant. O, Revenant. Nie wiem, czy jest dobre, wszyscy mówią, że jest słaby, ale nie wiem, nie grałem nim nigdy. Więc ciężko mi określić. Yy, I znowu przegrałem. Super. W ogóle nie wiem, to już jest trzeci odcinek z rzędu, który nagrywam, więc trochę ten mój komentarz może być nudny i monotonny, i monotematyczny i wszystko na raz. Czemu się nie chce przybliżyć? Czemu się w ogóle nie chce nic ruszyć? Halo? Coś się chyba kuźwa zbugowało. No trudno. I tak bywa. Ale szczerze mówiąc, pierwszy raz nagrywam trzy odcinki z rzędu. Magia świąt. I sobie najlepsze jest to, że nie wiem, kiedy to wrzucę. Bo mam już cztery odcinki nagrane, a jeszcze żadnego nie wrzuciłem. <gasps> Straszne.
Ale jakoś mi się nie chce, znaczy nie chce mi się, to jest kurczę... Najgorsze w przerzucaniu odcinku jest, jest to, że trzeba napisać opis. A ja nie lubię pisać, dlatego... <laughs> dlatego jest to najgorsze. Właściwie, wiecie co, jakbyśmy tak spieli dupę, no by się udało w zasadzie i tą kolejną kartę kupić. No ale to jednak trzeba się postarać. Ponieważ Expedition trzeba zrobić. Trzeba było zrobić jakiś, mm, jak to się nazywało? Kuźwa. Storm Misa. Albo raczej Team Dungeony. Czemu goś ma taką niby swastykę na tym? Widzicie to? Tu, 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 tu. Pod dobrym kątem, ale nie w tą stronę chyba, bo normalnie jest w tamtą idzie zgodnie z, ze wskazówkami zegara. Z tego co kojarzę, chyba że nie. No nieważne. Nie wiem. Nie jestem nazistą. Żeby to wiedzieć, hehe. Także no to wydaje się być jeszcze w miarę proste. Jeśli ten Warlock w ogóle jest? Jest gdzieś. Jeśli Warlock fajnie będzie bił i Duke sobie tak po prostu nie pójdzie sam sobie, bo to trochę gorzej, <laughs> to mielibyśmy szansę. No niestety nie tym razem. Tak więc jeszcze raz. Zacznijmy może tym <clears throat> Skull Knightem. Czemu? Bo tak. Nie żartuję. Bo może będzie trochę szybszy i pójdzie tam do środka zamiast Duke'a. Obstawiam, że dłużej wytrzyma. Nie tylko przez swoją tarczę, <clears throat> ale i przez ilość zdrowia, którą posiada. Bo posiada go ponad dwa razy więcej niż Duke. To jest tysiąc pięćset do trzech tysięcy dwieście. Wow. No i chyba bez strat. Dokładnie tak. Idealnie. Chyba że jakiś Santa Boom w totemie na podwójnej ewolucji, to gorzej. <laughs> A czasami tak się zdarza. Dobra, jeszcze raz. Jeśli uda się wszystko na sto procent, to będzie zajebiście. Jeśli nie, to będzie tak jak zawsze. Więc i tak spoko. Yy, co tam jeszcze? Ty. Dobra. I Thunder God. Bo czemu by nie? W sumie mogłem Lady Liu, ale Lady Liu jak coś, coś gdzieś nie, w niefajne miejsce rzuci, to będzie niefajnie. Więc nie chcę tego tak spieprzyć. A Siren w zasadzie pod dziwnym kątem bije, no ale bije, także nie marudźmy. Okej, właśnie, kurczę, czy Harpy Queen obniż-, obniżała obrażenia? Bo jakoś specjalnie jej nigdy nie używałem, bo nie miałem gdzie. Chyba też obniżała obrażenia, nie? Które zadają bohaterowie. Trochę taki efekt Succubusa albo, mm, jak on miał, szamana. Także dobra, git. Baza wyczyszczona. Zostały tylko wieże. Także z tym już nie ma problemu. Chyba że znowu mówię, Santa na podwójnej ewolucji z Wargodem ósemką w totemie. No ale chyba tak się nie zdarzy niestety. Znaczy niestety dla przeciwnika, dobrze dla mnie. No i dziękuję. Dobra, kolejne. Co my tu mamy? No to jest niby całkiem przyjemne, ale obstawiam, że skończy się to dość tragicznie, bo ja bardzo często potrafię nie doceniać przeciwników. Znaczy nie doceniać, może po prostu nie zauważam pewnych czynników, które przyczyniają się później do mojej porażki.
Znaczy no, niby dłużej powiedziane, ale wychodzi na jedno. Także, oj, niedobrze, co tu siekło? Co to siekło, że mi ktoś padł nawet? Ktoś jeszcze nie, tylko jedna osoba, że jeden heros. Oj, dwóch. Reaper i Immortep. Tak jak za Immortepem nie płaczę, bo na tym trybie jest raczej nieprzydatny, to tak Reaper trochę słabo. Mógł się przydać. Chociaż mam jeszcze tego Warlocka niby, mam jakieś kurczę to Lady Leo albo Siren. Chociaż Siren wolałbym nie wymieniać, bo to jest ostateczność, no ale jednak. No to i tak jednak, jednak trochę niefajnie. W ogóle czemu to, że zdrowie murów się pokazuje tak wysoko? Zauważyliście to pewnie, nie? To po którymś update'cie. Kiedyś kojarzę, też tak było z Relicolem przez chwilę, przez może dwa miesiące. I to zmienili, także nie wiem, pewnie to jest jakiś bug albo skutek uboczny jakiegoś update'u. Nie wiem, ale obstawiam, że o tym wiedzą. E, dobra, mam pewien pomysł. Nie, to jest zły pomysł. Mm, ale w każdym razie, gdyby tak od boku zrespić, tak od dupy strony, bo widzę, że tutaj ma słabych bohaterów z tej, z tej siatki. Nie chciałem mówić strony, bo już dwa razy w tym zadaniu tego użyłem. Także dobra. Ten czempion tak bardzo mi potrzebny, że aż wcale. No bo jednak zdrowia ma tak bardzo mało, że, że trochę można się pożalić ewentualnie. <laughs> Jak Duke. <laughs> Chociaż nie no, Duke ma trochę więcej. Także, no, no, no to już pada. Chociaż może, może nie całkiem. A jest Demon w totemie. To jest całkiem fajne. Znaczy takie przebiegłe dość. Nie wiem, aż tak to specjalnie nie działa dobrze, chyba że na jakieś Hero Trials, kiedy już idą do bazy, powiedzmy jakieś Earthbane i tak dalej, są dość szybkie, a taki Ice Demon akurat by ich spowolnił i by wolno tak do tych budynków szły. To, to jest w sumie, to jest jakiś sposób, nie? To trzeba by było kiedyś sprawdzić. Okej, i kolejny przeciwnik. To już jest baza trochę bardziej skomplikowana. Myślę, mógłbym się pokusić o snajpy na to, ale czy mi się to uda, to jest dobre pytanie. Dobra, weź, weźmy tego Thunder Goda też. Bo jeśli się to uda, no to będzie dobrze. Jeśli nie, no to będzie źle, jak, jak można się domyślić. Okej, Santa gdzieś tam ładnie całkiem pieprznął, jednak niewystarczająco chyba. Obawiam się, że tych budynków może być po prostu za mało, aby moi bohaterowie, bohaterowie mogli się stakować. Zobaczmy, jak temu Sancie jeszcze pójdzie. Oj, Thunder God już się przebił. No i zginie chyba. Chociaż... No, no tak, Death Knight oczywiście. Dobra, Lady Leo coś tam zrobiła. Death Knight niestety jeszcze nie użył revive'a. A zaraz użyję i znowu pieprznie skillem. Mogę się założyć, chociaż... Okej. Nie jest źle. Straciliśmy Thunder Goda. Także tak powoli, powoli tracimy, ale powoli idziemy do przodu, nie? Więc nie jest źle. O kurde. To już nie wygląda wesoło. No ale przynajmniej baza jest taka, że można sobie też posnajpić. Więc no dobra, niech będzie. Niech będzie nawet ten Duke. Co tam? Nawet Lady. Co tam? Nawet Snowzilla. Tak. Yy, kuźwa, Thunder God, Snowzilla. Yy, no. Santa. <laughs> Szkoda, że nie od razu Lilnik. On jest po prostu zabawny. Znaczy nie wiem, czy na Guild Wars do ofensywy aż tak się przyda. Ponieważ on może budynki rozwalać chyba. Ale jednak jest to całkiem ciekawy bohater.
O kurna, ale posiekali, ale posiekali. Gorzej, że ten Skull Knight. Dobra, trudno, najwyżej przegramy, co tam? No dobra, idę stąd, idę stąd, spierdalamy. O nie, Santa zginął. <gasps> Straszne, trudno. Już widzę, że piszą. Także, ale i tak ja zaraz będę kończył. Dobra, na razie samo po Guild Wars. No ten Skull Knight tylko, nie? Skull Knight po ewolucji to już, to już nie jest fajne. O, Phantom King. Phantom King jest tak wrednym bohaterem pod defensa, że ja pierdzielę. A szczególnie kiedy Santa na przykład w niego walnie całą mocą. To już jest w ogóle pograne. Czy ty masz Skull Knighta? Ty nie masz Skull Knighta, no ale Santa już straciłem, tak więc nie wiem, czy w ogóle jest sens podchodzić. No trudno. Spróbujemy. Mm, Lady, czemu nie? Siren, czemu nie? Mówiłem, że ostateczność, no ale jednak chyba cały czas jest ta ostateczność, bo nie ma za dużo bohaterów. Okej, coś tam siekło, coś tam drugie siekło. Lady Liu całkiem ciekawe miejsce, bodajże w wieży albo chyba w wieży, bo ci są tak trochę nienaruszeni. Okej, znowu Warlock. Duke znowu odpalił skilla, więc na razie sytuacja jest powiedzmy stabilna, ale trochę ryzykowna, ponieważ no tutaj zostało mało obiektów, na których się można stakować. Okej, Phoenix. Ładnie. No i niestety obiekty poszli. Dobra, spróbuję po prostu zrobić to na sto procent. Czyli tak, na pewno tą hala trzeba rozpieprzyć. Okej, to było dobre. Tego się szczerze mówiąc nie spodziewałem, że aż tak się uda. Myślałem, że ktoś zginie, jak się tak wpieprzą, no ale no, nawet wyszło lepiej. Jest Skull Knight, sto osiemdziesiąty poziom. Chociaż, czy on nam tak zagraża, to jest dobre pytanie. Tak więc najpierw wyczyśćmy Warlockiem te obiekty. Niech tam może ze dwa razy ultem rzuci. Tam ultem, kurna, za bardzo jak to w LoLu brzmi, a w LoLu nigdy nie grałem. Ale w każdym razie niech wyczyści to, skillem walnie kilka razy. Później Duke'a się zrespi z drugiej strony, bo w zależności czy pójdzie na lewo czy prawo. Chyba że po prostu zginie. Co mi... co ja tu zrespiłem tak a propos? Serio druida zrespiłem? <laughs> Nawet nie zauważyłem. No dobra, no trudno. Druid też taki przydatny jak nikt inny. Także no już widzę, że gość ma jakąś wyższą rangę, ponieważ ten defense bohaterów wrogich jest dość wysoki niestety. I ten Dread Drake. Auć. Właśnie, dwadzieścia tysięcy obrażeń. Dużo. Za dużo. Stanowczo. Tak więc może jeśli znowu nie uda mi się podbić gościa na sto procent, to chociaż może się uda te budynki rozwalić. Znaczy podbić na sto procent. Nie uda się herosów rozwalić. Wszystkich. Okej, ty poszedłeś w stronę prawą, to Duke pójdzie do strony lewej. Jak się można domyślić. I nie wiem, czy wrzucać jeszcze coś? Na przykład Lady Liu? W sumie chyba tak. Zobaczymy. I w zasadzie Siren, dobra już. Jak, jak się bawić, to się bawić. Au. Duke, czy tam walnąłeś? Walnąłeś. Ale Lady Liu, co zrobiła Lady Liu w ogóle? Tak nie widziałem jej skilla za bardzo. Ktoś chyba zginął. Aha, Siren. Można się było domyślić.
No dobra. Niby nie ma tragedii. Jeśli to rozwalicie, a nie rozwalicie... Moltanika, o kurna. Nie, to już nie ma szans. Także już nawet wyjdę. Co się będę przemęczał? No tak. E, <laughs> to by było na tyle chyba. E, Okej, zobaczmy jeszcze, ile mamy w zasadzie meritów. Mamy tysiąc dwieście, czy damy radę? Chyba nie damy rady. Znaczy jakbym się postarał, to by się dali, bo z tego to dostaje się dwieście pięćdziesiąt? Nie z tego, z tego. No to jest sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Czyli cztery razy takie coś i by było. No ale znajdźmy odpowiedni team i zaliczmy to jako cud. Więc to średnio. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Z moim drętwym komentarzem, bo trzeci odcinek z rzędu i w zasadzie druga godzina z rzędu. Kurwa. Do następnego razu. No siema.